No witajcie, kochani. Słuchajcie, jest w Rosji taki doradca Putina, który nazywa się Siergiej Karaganow, nie? To jest wpływowa osoba. I wiecie, co powiedział ten gościu? Powiedział, że Rosja powinna użyć broni atomowej przeciwko Polsce i zbombardować Poznań. Słuchajcie, Poznań. To teraz ja mam taką informację dla tego gościa. Panie Karaganow, gościu, <laughs> dzieciaku, co ty, kurde, będziesz Polaków straszył? Słuchaj, jak wnerwisz Polaków, to my tam trzeci raz do Moskwy wjedziemy. A nie zapomnij, gościu, że już cała Rosja obchodzi święto wyzwolenia, jak wyzwoliła się spod polskiej władzy tam. <laughs> To jest jedyny naród. I wy obchodzicie święto właśnie swoje, gdzie wypchnęliście Polaków z Moskwy. <laughs> Także uważaj, jakbyś odpalił taką atomówkę na Poznań, to pamiętaj, że Polacy są nieśmiertelni. My jesteśmy, kurczę, totalnym narodem, nie? Jesteśmy nieśmiertelni. To sobie wbij do twojego zakutego łba, gościu Karaganow, <laughs> kurde. Słuchaj, jak użyjesz atomówki na Poznań, to my ci zrobimy z Moskwy po prostu tak, jak się robi z dupy jesień średniowiecza. <laughs> I nie strasz tutaj Polaków, gościu, nie strasz, kurde. No dobra, słuchajcie. To tyle chciałem powiedzieć. Tak, to jest mój komentarz taki międzynarodowy, nie? <laughs> Słuchajcie, trzymajcie się, kochani, na razie, cześć, hej. A, jeszcze nie zapomnijcie, słuchajcie, na Facebooka, wchodźcie na Facebooka, lajkujcie, tam są dokumenty, które wysłałem. I jeszcze są najnowsze informacje, bo wysłałem pismo do pana Brejzy. Do pana Brejzy z takim zapytaniem ciekawym, czy miał informację odnośnie pani Gurdak-Kwiatkowskiej, szefowej CBA, bo podobno on ją nominował, znaczy nie nominował, tylko dał rekomendację, żeby objęła stanowisko szefowej CBA, nie? No i są takie pogłoski, że po prostu babka miała, czy ma nadal haki jakieś na niego, nie? No i dałem takie pytanie oficjalne do niego i te pytanie możecie zobaczyć właśnie na platformie u mnie na Facebooku. Lubcie te filmy, wysyłajcie dalej jak największej ilości ludzi, słuchajcie, to jest ważne, bo nadchodzi rewolucja, słuchajcie, nadchodzi rewolucja i będziemy zmieniać Polskę na lepsze. Na lepsze, aby prawo było bardziej prospołeczne, żeby pomagało małym przedsiębiorcom, firmom jednoosobowym, Tyle chciałem powiedzieć, kochani. Tyle chciałem powiedzieć. Wysyłajcie te filmy jak największej ilości ludzi. No i wchodźcie na Facebooka oczywiście, też tam lajkujcie i tam wiecie, no co wam będę mówił, nie? <laughs> Trzymajcie się, kochani, na razie.